Dobrze, pójdę.
Es evidente que no te verdad en tu cara, Luis Fernando.
Widzę, że nie lubisz, jak mówią ci prawdę.
Y es evidente que a ustedes les encanta amargarme los pocos momentos que paso aquí.
A ja widzę, że sprawia wam przyjemność uprzykrzanie tych kilku chwil, które tu spędzam.
Ay, pero qué carácter tan difícil.
Ten chłopak zrobił się zupełnie nieznośny.
Y todo por culpa de tu hermana bastarda.
Wszystko za sprawą twojej przyrodniej siostry.
No me recuerdes que esa bastarda es mi hermana.
Lepiej mi o niej nie wspominaj.
Y esos son mis planes, don.
Takie mam plany.
Quiero darle a mi hija Preciosa todo lo que le pertenece, de lo cual nunca
Chcę dać Palomie wszystko, co jej się od zawsze należało.
Estuve hablando con Rancel.
Rozmawiałem z Rancelem.
Quiero comprar el circo y regalárselo a mí.
Chcę odkupić cyrk i podarować go mojej córce. Jak to? Chce pan jej kupić cyrk marzeń?
Regalarle el circo Ilusiones a, a su... digo a mi... Perdón, a Preciosa.
Sí, sí, ella ama ese circo. Ella creció ahí.
Paloma bardzo go kocha.
Estoy seguro que le va a encantar ser la dueña.
Tam się wychowała. Na pewno się ucieszy, gdy się dowie.
Claro que le va a encantar.
Będzie w siódmym niebie.
¿Pero qué le pasa, don?
Co się stało?
¿Por qué se ha puesto usted así?
Czemu pan posmutniał?
Es que temo que haciéndole regalos a mi Preciosa, ella...
Boję się, że skoro dostaje tyle prezentów,
Pues ella... Ella se vaya con usted.
będzie wolała mieszkać z panem i zostawi mnie.
Vamos, don Tito, no piense en eso.
Niech pan tak nie myśli.
Ya le dije que yo jamás lo apartaría de Preciosa.
Już mówiłem, że nie odbiorę panu Palomy.
No, eso sería una canallada de mi parte.
Byłbym ostatnim łotrem.
También voy a comprarle un penthouse a mi hija.
Kupię mojej córce mieszkanie i wpłacę na jej konto dwadzieścia milionów peso.
Y voy a abrirle una cuenta bancaria de veinte millones de pesos.
<laughs> ¿Dijo usted veinte millones de pesos?
Powiedział pan dwadzieścia milionów?
Sí, sí, yo quiero que me herede.
Tak, chcę, żeby otrzymała część spadku już teraz.
Que haga con ese dinero lo que quiera, que lo disfrute como mejor le parezca.
Niech zrobi z tymi pieniędzmi, co tylko będzie chciała.
Don Roberto, Dios bendito, no.
Panie Roberto,
Preciosa del Circo Ilusiones y viviendo en un departamento de lujo y convertida de la noche a la mañana en millonaria.
moja iskierka właścicielką cyrku i pięknego apartamentu? Zupełnie nagle stała się milionerką.
Sí, y ustedes dos van a vivir juntos.
Będziecie mieszkali razem.
Yo no quiero que se separen.
Nie wyobrażam sobie innego wyjścia.
Gracias, don Roberto.
Bardzo panu dziękuję.
Muchas gracias. Y perdóneme por haberlo querido mantener alejado de mi nieta.
Niech pan wybaczy moje wcześniejsze podejrzenia.
Era lógico que usted desconfiara de mí.
To naturalne, że mi pan nie ufał.
No se preocupe.
Nie ma się czym martwić.
Papá,
Hija mía,
Tato, dobrze, że przyszedłeś.
qué buena onda que, que las visitas. ¿Cómo estás, abuelo?
Cześć, dziadku.
me da mucho gusto verte, mi Ay, te tengo muchas sorpresas, ¿eh?
Tak się cieszę, że cię widzę. Mam dla ciebie wiele niespodzianek, naprawdę?
Pero por ahora vamos a guardar el secreto tu abuelo y yo.
Na razie twój dziadek i ja zachowamy je w tajemnicy.
Ay, qué misteriosos andan, ¿eh?
Co wyknujecie?
¿Verdad, Pulguita?
Jak myślisz, pchełko?
¿De verdad te vas a enamorar de
Naprawdę zakochasz się w Leonelu?
Preciosa? ¿Serás capaz de olvidarme y amarlo a él?
Będziesz w stanie zapomnieć o tym, co się wydarzyło między nami?
Yo te fallé casándome con Valeria.
Żeniąc się z Walerią, zawiodłem cię.
Si llegaras a amar,
Jeśli teraz jeszcze pokochasz Leonela,
yo me hacer totalmente.
umrę ze zgryzoty.
Ya me voy, abue.
Muszę już iść.
Apenas son las siete de la mañana, hija.
Przecież jest dopiero siódma.
Además tienes que tomarte este jugo.
Napij się chociaż soku.
Anda.
Es que antes de irme a la chamba con el señor Larriva, quiero ir a la casa de Luis Fernando.
Zanim pójdę do pracy, wpadnę do domu Luisa Fernanda.
¿Y eso para qué, hija?
Po co?
No es para verlo a él, ¿eh?
Nie po to, żeby się z nim spotkać.
Quiero ir a platicar con mi hermana Valeria.
Chcę porozmawiać z Walerią.
Quiero pedirle que seamos cuatas, que nos queramos un chorro.
Przekonam ją, że możemy zostać przyjaciółkami.
Hija, mejor no vayas.
Lepiej tam nie idź.
Tu hermana te odia.
Dobrze wiesz, że twoja siostra cię nienawidzi.
Estoy seguro de que te va a despreciar.
No, yo voy a ganarme su cariño.
To się na pewno zmieni.
Voy a pedirle perdón por haberme enamorado de Luis Fernando.
Przeproszę ją za to, że zakochałam się w jej mężu.
No tienes por qué pedirle perdón, hija.
Nie masz jej za co przepraszać.
Cuando tú te enamoraste de él, no sabías que había hermana.
Kiedy to się stało, jeszcze nie wiedziałaś, że jesteście siostrami.
Bueno, aunque así sea.
To bez znaczenia.
Necesito que me reconozca.
Chcę, żeby uznała mnie za siostrę i pokochała tak, jak ja ją kocham.
Necesito que me quiera como yo a él. Ya tenemos que olvidar las cosas gachas.
Pora zapomnieć o tym, co było.
Somos hermanas.
Jesteśmy siostrami.
Tenemos la misma sangre.
Łączą nas więzy krwi i nie możemy żyć w niezgodzie.
No podemos odiarnos.
Qué gran corazón tienes.
Jesteś taka szlachetna.
Hija, antes de que te vayas tienes que saber algo que no había podido decirte antes.
Zanim pójdziesz, muszę ci coś wyznać.
¿Qué cosa, güey?
Es que Mamá Pachis está en la cárcel.
Ciocia Pachis jest w więzieniu.
Está pagando por el robo de las joyas en la residencia de los señores de la Riva.
Chodzi o kradzież biżuterii z rezydencji państwa de la Riva.
Está detenida, hija.
Aresztowali ją.
No, no puede ser, abuelo.
To nieprawda.
Mamá Pachis no puede estar encerrada.
Ciocia Pachis na pewno niczego nie ukradła.
Ella no se robó nada.
Sí, lo sabemos. Todos sabemos que fue el Pantera, hija.
Wszyscy wiemy, że to Pantera jest złodziejem.
Pero ella...
Ale ona wzięła na siebie całą winę,
Ella se, se culpó para salvar de la cárcel al doctor Santander.
żeby uratować doktora Santandera i tego bezwstydnego drania Panterę, złodzieja i kryminalistę.
Y, y también para evitar que la policía se, se llevara ese sinvergüenza del Pantera a su hijo. Que se lo llevara por ratero, por sinvergüenza.
Es que no es justo, abuelito.
To niesprawiedliwe.
Mamá Pachis no puede pagar por lo que él hizo.
Ciocia nie może odpowiadać za jego przestępstwa.
Es madre, hija.
Matka jest gotowa do największych poświęceń dla dobra dzieci.
Y una madre hace cualquier cosa por un hijo. Es capaz del más terrible de los sacrificios.
Ay, pobre mamá Pachis.
Wyobrażam sobie, jak ciocia teraz cierpi.
Me imagino lo que debe estar sufriendo, ¿va?
Mm.
Luego de que termine de visitar a mi hermana Valeria, voy de volada a ver a mamá Pachis, a mi madrecita.
Po odwiedzinach u siostry pobiegnę się z nią zobaczyć.
Órale, fúmate un cigarrito.
Zapal sobie. Będziesz przynajmniej miała zajęcie.
¡Ay, hijo!
Mamo! Mój synku.
¡Simoncito! ¡Simón! ¡Hijito!
Estoy bien enamorado de Claudia.
Jestem bardzo zakochany w Klaudii.
No me vas a creer, pero hasta le estoy componiendo una canción con mi consentida.
Nie uwierzysz, ale właśnie piszę o niej piosenkę.
Ay, Robbie. Ojalá que ese amor no te haga desdichado.
Oby to uczucie cię nie unieszczęśliwiło.
Aunque ella esté bien clavada con Rancel, poco a poco voy a hacer que lo olvide.
Wiem, że wciąż kocha Ransela. Ale może dzięki mnie zapomni o nim. Felina!
Es mi vecina.
To moja sąsiadka.
Corre al colegio, Felina.
Biegnij do szkoły. Co się stało?
Tu hijo
Twój syn upadł w czasie zabawy. Mocno się poturbował.
desgraciadamente, y está muy golpeado.
¿Pirulo?
Pirulo?
Pirulo,
Chodźmy.
Quería pedirle en la mañana libre para ir al salón de belleza, señorita, para cambiarme el color de pelo, es que yo no lo aguanto.
Chciałabym jutro wziąć wolne. Pójdę do salonu piękności, bo już nie mogę znieść koloru moich włosów.
Ay, sí, mujer, ve.
Idź jak najszybciej.
La verdad es que si llega a venir una visita y, y te ve así, pues
Byłoby mi wstyd, gdyby teraz ktoś mnie odwiedził. Jeszcze by sobie pomyślał, że zatrudniam wariatkę.
van a pensar que tengo una loca trabajando en mi casa.
Ay, una loca. Ay, mire, hablando de visitas.
Akurat wspominała pani o odwiedzinach.
La cirquera.
To ta przybłęda. Jak śmiesz znów tu przychodzić?
¿Qué hace esta descarada aquí?
Czego tu szuka ta bezwstydnica? Wynoś się, przeklęta cyrkówko.
No me corras.
Nie wyganiaj mnie.
Vine para pedirte que se aclaren los malos entendidos.
Chciałabym wyjaśnić pewne nieporozumienia.
Somos hermanos.
Jesteśmy siostrami.
Yo voy a tratar de quererte y...
Spróbuję cię pokochać.
Por favor, quiéreme tú también a mí.
I proszę cię o to samo. Koniec odcinka czterdziestego ósmego. Wersja polska, Telefilm Łódź. Tekst Bolesław Woźniak. Czytał Radosław Popłonikowski.
Już w twoim domu. Nowe kanały cyfrowe telewizji Polsat dla ciebie. Smyk, komedia, muzyczny relaks, infodokument, Formuła jeden, nowa polska telewizja, którą szybko polubisz. Zadzwoń do...
W rolach głównych Droga publiczności. Cyrk Marzeń serdecznie zaprasza Was na najwspanialsze przedstawienie świata. Paloma.
Como siempre, voy girando en el tiempo para encontrarme otra vez junto a ti.
Scenariusz w pozostałych rolach.
Voy buscando el calor de tus manos, equilibrio sin fin para mí. Y juntos nos vamos a un sueño Lejano, siento que vuelo si estás a mi lado. Llevo conmigo, atado a mi alma, por siempre en el tiempo estarás junto a mí.
Muzyka. Zdjęcia.